Witamy Państwa, zapraszamy na instruktaż ćwiczeń dla osób, które są w stanie przyjąć pozycję siedzącą. Zaczynamy od ćwiczenia, którym kończył się nasz ostatni filmik, czyli ćwiczenie przygotowujące do obrotu. Obracamy się na bok, pomagamy pacjentowi spuścić nogi na bok, następnie odbijając się z łokcia przyjmujemy pozycję siedzącą i w tej pozycji będziemy sobie wykonywać ćwiczenia. Zaczniemy od paru głębokich wdechów. Z wdechem unosimy ręce w górę, z wydechem opuszczamy w dół. Wdech zawsze wykonujemy nosem, a wydech ustami. Nie za dużo powtórzeń, z 3 spokojnie wystarczą, bo jeśli wykonamy za dużo ćwiczeń, może dojść do przewentylowania i jakiegoś omdlenia. Dobrze, następnym ćwiczeniem, które wykonujemy, będą krążenia barkami w tył. Możemy pomóc pacjentowi. <clears throat> Stajemy z tyłu i pomagamy wykonywać krążenia do tyłu, następnie do przodu. Z powtórzeniami, tak jak w poprzednim filmiku, zaczynamy od paru powtórzeń, z każdym dniem zwiększamy sobie ilość. Następnie wykonujemy unoszenie barków wysoko w górę i opuszczamy w dół. Następnie krzyżujemy sobie ręce na klatce piersiowej i wykonujemy skręty, patrząc za siebie przez jeden bark i przez drugi bark. Wiadomo, możemy pomóc pacjentowi przez pomoc w skrętach w jedną stronę i w drugą. Zawsze delikatnie, ale pacjent powinien wykonywać ćwiczenie w miarę swoich możliwości. Dobrze, przejdziemy do ćwiczeń nóg. Ręce opieramy sobie o materac. Zaczynamy od prostowania nóg w kolanach. Na zmianę raz jedna nóżka, następnie druga noga. W celu utrudnienia ćwiczenia możemy unieść nogę w górę i wytrzymać z 3-4 sekundy, następnie druga noga. Wtedy już będą nam mocno mięśnie nóg tutaj pracować. Dobrze. Następnym ćwiczeniem będzie unoszenie kolana w górę. Naprzemiennie raz jedno kolano, raz drugie. Staramy się unieść nogę jak najwyżej. Również możemy utrudnić ćwiczenie przez utrzymanie pozycji przez około 4 sekundy. Tak i druga noga.
Kolejnym ćwiczeniem w tej pozycji będą dociski piłki. W domu możemy spokojnie wykorzystać bądź mniejszą piłkę, albo nawet jakąś grubą poduszkę. Wykonujemy docisk mocno, dociskamy nogę w dół i też staramy się wytrzymać parę sekund, a następnie odpoczynek tak samo długi jak sam docisk. Dobra, druga noga. To samo. Dobrze, i wystarczy. Następnym ćwiczeniem będzie opieranie się na ręce. Może przesuń się troszeczkę w prawą stronę. I będziemy wykonywać opieranie się na jednej ręce. Mocno pochylamy się i obciążamy całą rękę. To samo na drugą stronę. Trudniejsza wersja ćwiczenia to opieranie się na łokciu. Dobrze. Jeszcze jedno ćwiczenie. Krzyżujemy sobie ręce na klatce piersiowej i unosimy w górę jeden pośladek. Ćwiczenie wykonujemy naprzemiennie, najpierw jedna strona, następnie druga strona. Też staramy się utrzymać pozycję przez parę sekund, nim przejdziemy do powtórzenia na drugą stronę. I wszystko. Dziękujemy bardzo.